Konnichiwa, dziś w topowej dysze 10 faktów na temat kraju kwitnącej wiśni. Miejsce dziesiąte. Postacie w japońskich grach RPG mają określoną własną grupę krwi. Japończycy wierzą, że można na jej podstawie robić horoskopy. Postacie z grupą AB mają duszę artystów, są tajemnicze i nieprzewidywalne. Miejsce dziewiąte. W Japonii rocznie przeprowadza się 8 tysięcy adopcji, ale aż 98% adoptowanych dzieciaków to 20- i 30-latkowie. Takie adopcje praktykuje się, żeby biznes mógł odziedziczyć odpowiedni spadkobierca. Miejsce ósme. Tak zwane kancho to popularny japoński figiel przeprowadzany nawet na celebrytach w telewizji. Polega na niespodziewanym wbiciu palców wskazujących w miejscu, gdzie plecy tracą swą szlachetną nazwę, wykrzykując przy tym kancho, co oznacza slangowo lewatywę. Miejsce siódme. Jeśli kiedyś przypadkiem przyjdzie wam prowadzić samochód na ulicach Tokio, możecie się srogo zdziwić. Światło oznaczające ruch ma kolor niebieski. W alfabecie kanji słowo zielony i niebieski oznacza ta sama sylaba. Ao. Miejsce szóste. Ohaguro. Zwyczaj poczerniania zębów był popularny w Japonii aż do lat 70. XVIII wieku. Był to jeden z elementów podkreślający wejście kobiety w dorosłość. Niektórzy mówią, że miał chronić przed zdradą małżeńską. Miejsce piąte. Japońskie anime stanowi 60% animacji wyświetlanej na świecie. W Japonii znajduje się około 130 szkół uczących podkładania głosu do kreskówek. Czy wiedzieliście o tym, że Pszczółka Maja to też japońska bajka? Miejsce czwarte. Hadaka Matsuri to tak zwany Nagi Festival, który świętuje się corocznie w wielu japońskich miastach. Największy, odbywający się w Okayamie, ściąga co roku nawet 9000 mężczyzn chcących zdobyć szczęście na przyszły rok. Miejsce trzecie. Japonia to kraj niecodziennych smaków. Dostaniemy tam nie tylko słone lody, ale także kitkaty o smaku zielonej herbaty, soi, słodkich ziemniaczków lub wasabi. Idealne, jeśli z rana cię sushi. Miejsce drugie. W 1998 roku w japońskich domach starców rozdano za darmo 15 milionów papierosów. Mimo że 1/3 facetów w Japonii pali, to średnia długość życia wciąż wynosi 84 lata. Miejsce pierwsze. Japońskie kino miało ogromny wpływ na dzisiejszy Hollywood. George Lucas, będący fanem Akiry Kurosawy, zainspirowany jego filmami stworzył Gwiezdne Wojny. A wiele westernów, jak na przykład Siedmiu Wspaniałych, to po prostu remake'i japońskich produkcji. Jaki jest najdziwniejszy fakt na temat Japonii, jaki znacie? Piszcie w komentarzach i subskrybujcie nasz kanał. Piona!